Siemanko widzowie, dzisiaj będę wam pokazywać, jak, zmień- jak zreportować kogoś w Robloxie. Tak, trochę to głupie będzie, ale, ale możecie zostawić łapkę w górę. No to jest fajny poradnik, więc tak. Na początku oczywiście wpisujecie tutaj nick jakiegoś playera, na przykład, nie wiem, albo po, na przykład to jest przykładowy em, gracz i tutaj to jest jego jakby profil. Musicie wejść w jego w profil najpierw i patrzcie, tutaj macie report, klikacie w to. Potem musicie wybrać kategorię, za co, za co go zreportować. Na przykład za skamowanie, cheata, cheatowanie, eksploitowanie. Następnie piszecie, jak to, znaczy jak coś, co on robił i potem musicie nacisnąć report. I jakby co, nie możecie zrobić tego bez tego, bez koment komentarza. Wtedy możecie napisać report. Na przykład wpiszę um, ba Batman. O. I teraz trzeba wybrać kategorię po prostu, na przykład Exploding i potem klikacie report. I teraz wysłała, wysłała się wam właśnie ta tutaj informacja do Robloxa, że mm, ten gość coś robił tam. Więc taki poradnik. Właśnie. No, zostawcie łapkę w górę oczywiście. No, to by było tyle. Więc ja się z wami żegnam. Pa!